Biorę już młot i ruszam na robotę. Załatwiłem taki tynk, że odpadnie w mig. W garażu browar się już schłodził, więc wypiję go. I wieczorem tynkowania nie spierdolę, bo będzie tak, będzie zajebiście, jak GOnsior zrobi remont, to opadną wszystkie liście.
Dobra, trzeba się wziąć za to szpachlowanie tutaj o tego sufitu. Mam taki szpachelek gotowy. O, gotowa masa. L E D Hand szpachel. Budowlanego, takiego tańszego Big Max. Zawsze go używam i jest gitarowy. Tani. O, co to, co to za plamy? Jakaś woda podeszła. Zaraz zobaczymy. No, ładna masa taka akurat. Dobrze wymieszać trzeba. Trochę w wiadrze, trochę na szpachli. Jak nie, wymie- nie będzie wymieszana dobrze, to musi takie bąble robić. Wtedy to wkurza takie coś. Takie pęcherzyki powietrza jakby powstają. Dobra. Podziałamy trochę. Mam tą taką pacę. Trzydziestkę piątkę. Jest wygięta w którą stronę? Jo. Jo. Czyli tak muszę jechać. Już się zbiera ten syf z tej płyty. No dobra. To chuj. O. Później się poprawi to wszystko. To podeschnie ta pierwsza warstwa, później jeszcze raz przelecę. Wyrównam.
Okej, okej.
O, trochę grubiej muszę dać, żeby zniwelować tutaj tą różnicę. Poprawimy trochę. Dobra. No i dobra. Ogarnięty. Teraz jeszcze tą najgrubszą.
Ale tu jest luźny kawałek. Muszę to zdjąć i dociąć jeszcze. Tam miałem dobrze obcięte, a tu kurde luźny jest. Od razu było widać, bo, bo wyszła. Trochę podciąć tutaj. Trzeba uważać na to. Później kurde będzie pękać wszystko. Ewentualnie można dać taką taśmę fizelinę, ale kurde nie mam jej przy sobie. Skończyła mi się i bez tego też będzie trzymać. Dobra. Jeszcze luźno. Jest luźno cały czas. Jest jakiś... Aha, to kurwa jest jeszcze gorzej. Tego nie będę ruszał. Dobra, może, może będzie dobrze. O kurwa. Elegancko. Kurwa, drabiny nie miałem szpachlować. Świadczy o tym, że jest świeży szpachel, także to mnie cieszy. No dobra. Teraz muszę ten sufit trochę przerównać. Jednak takie są zadziory. Ktoś to tak fachowo zrobił kiedyś, że szkoda gadać.
Ach, szkoda kurwa gada, szkoda szczepić ryja, naprawdę.
Mniejsze dziurki to mniejszą szpachelką. To się nie pierdzielić. Kurwa luźno.
Nie no, to niemożliwe.
Nie ma takich rzeczy.
Panie, idź pan w chuj.
To taśma idzie, bym musiał trochę równać tą cienką warstwę. Dosłownie taka cieniutka warstwa. Strasznie nierówna. Cieniutka warstwa taka, żeby tylko wyrównać. Będzie gitara.
Dobra. Może być. Zrobiłem część, ale widzę, że to mało jest, kurde. Cienko. Zrobię i chuj.
A jak?
Jak z tego nie będzie strzelał. Chciałem to zrobić cieniutko, ale jeżeli jest zgłębienie, to opierdzielę po całości. Chuj tam. Nie widziałem wcześniej, miałem źle ustawioną lampę. Zresztą tam lampa chujowa jest do roboty. Z żony lampa do zdjęć, kurwa. Miała być szybka akcja, a kurwa prawie cały sufit poszpachlowany. Tu jeszcze poprawię i lód.
I będzie tak, będzie zajebiście, jak GOnsiOR zrobi remont, to padną. Będzie, będzie zajebiście, będzie. Będzie zajebiście, jak GOnsiOR zrobi remont, to padną wszystkie liście. Będzie tam, będzie zajebiście, będzie zajebiście.